Mhm.
Jest ropień w prawej piersi. No ale lewa była lepsza.
Trzeba było mnie nie wzywać, skoro pani tak doktor potrafi wszystko ocenić. Mhm. Mhm, już wszystko wiem. Proszę się wytrzeć, zaraz przyniesiemy pani nowe podkłady. Proszę. Rzeczywiście, jest stan zapalny w prawej piersi spowodowany wzmożoną laktacją i ropień spowodowany zakażeniem bakteryjnym.
Ale skąd ja mam tyle pokarmu?
Mm.
Coś niedobrego się dzieje.
No dobrze, czy w ciąży y, miała pani cukrzycę ciążową?
Nie, cukier miałam w normie.
Dobrze, ma pani trójkę dzieci, więc y, zespół policystycznych jajników jest mało prawdopodobny. Może to być nadczynność tarczycy, nadnercze lub guz przysadki mózgowej.
Pani, pani doktor, ja od czasów ciąży mam straszne bóle głowy.
A jakieś inne objawy neurologiczne, zawroty, omdlenia?
Dwa razy zasłabłam i czasami mam takie mroczki przed oczami. Czy to może być guz mózgu?
Dziecko ma trzy miesiące, prawdopodobnie jest pani niedospana, przemęczona, naprawdę nie ma sensu zakładać najgorszego. A nawet, nawet jeżeli okazałoby się, że to jest guz przysadki, to najprawdopodobniej łagodny prolaktinoma, prawda?
Tak, ale trzeba diagnozować i tyle. E, z ropniem odsyłam panią do chirurga.
Guz mózgu? Ja, ja mam trójkę dzieci. Ula ma osiem lat, Krzyś jest malutki.
Pani Diano, spokojnie.
Mój mąż sobie nie poradzi.
Proszę mnie posłuchać. W pierwszej kolejności zrobimy rezonans magnetyczny głowy, żeby wykluczyć najgorsze, czyli tego guza, ok? A pozostałe przyczyny będziemy sprawdzać w badaniach krwi. Poproszę teraz pielęgniarkę, żeby przyniosła pani zimne okłady żelowe na piersi. Spokojnie.